Nasze doświadczenie i nasze umiejętności, zdolność oceny warunków to tylko kwestia tego, ile nabojów jest w rewolwerze, ale zawsze co najmniej jeden jest. Zdarzało się przecież w polskich Tatrach, że ludzie, którzy mieli na koncie ośmiotysięczniki, ulegali wypadkom właśnie poprzez nieszczęśliwy zbieg okoliczności. Moje materiały napędzane są przez takich ludzi jak Ty. Zostań moim patronem. Jest około 7 rano. Pogoda jest fenomenalna póki co. Totalny brak wiatru, jest bardzo ciepło, idę w samym polarze. Myślę, że jeśli wiatr się nie pojawi, to nawet trzeba będzie ten polar ściągnąć. W okolicach minus 5 stopni może jest. Póki co niebo jest bezchmurne. Prognozy mówią o tym, że potem po południu tam może się coś wydarzyć w kontekście chmur. Natomiast wiatru nie powinno być cały czas. Warunki śniegowe. Ogłoszona dwójka lawinowa, natomiast z tendencją malejącą. Do wysokości 1800 metrów panuje lawinowa jedynka. Także nie jest idealnie, nie jest źle. Zrobiłem oczywiście delikatny rekonesans, popytałem ludzi, porozmawiałem z ratownikami Topru. Powiedzieli, że lawinowo wygląda to całkiem w porządku. No ale zobaczymy, jak to będzie w rzeczywistości. Miejmy nadzieję, że uda się dzisiaj wejść, zrobić kilka zdjęć, bo powiem szczerze, że Rysy marzy mi się już od jakiegoś czasu, a latem ten szczyt mnie odstrasza, zważywszy na to, że jest bardzo popularny, jest tam po prostu mnóstwo ludzi, więc jakoś niespecjalnie mam ochotę. Natomiast zimą do tej pory, z tego co widziałem, wyruszyły 4 osoby. Także podejrzewam, że będzie to wyglądać zupełnie inaczej. Tak wygląda droga. Jak widać, słońce się przesunęło, oświetliło już mnicha, który zawsze robi na mnie potężne wrażenie. Mam nadzieję kiedyś też spróbować na niego wejść. Mięgusze. Tam czarny staw, widać bóle pod rysami. No i samą rysę, którą będę próbował wejść na samą górę. Droga na Rysy nie jest ani łatwa, ani krótka, ani bezpieczna, ale za to niesamowicie piękna. Jeśli masz ambicje zaczynać z parkingu samochodowego w Palenicy Białczańskiej, wówczas do pokonania jest ponad 12 km drogi z sumą podejść 1700 metrów. Pierwsze 7 km to co prawda niemal w całości asfaltowa droga, ale hej, to wciąż 500 metrów podejścia na przestrzeni 7 km. Niby niedużo, ale sumarycznie cała droga potrafi dać naprawdę niezły wycisk, a należy pamiętać, że trzeba przecież jeszcze zejść. W końcu łącznie jest to 24 km, a to już spory kawałek drogi.
Dużo lepszym pomysłem, szczególnie w zimowych warunkach, jest nocleg w schronisku nad Morskim Okiem i próba wejścia na drugi dzień. Z Morskiego Oka na Rysy jest już niespełna 5 km drogi z podejściem 1200 metrów. I te liczby mogą nawet nie robić wrażenia, w końcu mniej więcej tak samo przedstawia się chociażby droga z Kuźnic na Kasprowy Wierch. To, co jednak sprawia, że Rysy są wyjątkowe, to skompresowanie trudności. Na wspomniany wcześniej Kasprowy Wierch podchodzi się drogą o niemal stałym nachyleniu 9 stopni, gdzie na Rysy wszystko kumuluje się za Czarnym Stawem, gdzie do pokonania jest 900 metrów przewyższenia na odcinku zaledwie 1300 metrów, a to oznacza, że średnie nachylenie stoku to aż 34 stopnie, a miejscami będzie to 40 czy nawet 50 stopni. Dodatkowo droga wiedzie w terenie nieustannie zagrożonym lawinami, a w swoim końcowym etapie pojawiają się do pokonania trudności techniczne w postaci eksponowanego trawersu oraz fragmenty w terenie skalno-śniegowym i w ten sposób otrzymujemy jedno z największych zimowych wyzwań turystycznych w polskich Tatrach. Pierwszy etap podejścia to jest wejście na Czarny Staw pod Rysami. Potem będzie chwila wypłaszczenia po samym stawie i podchodzimy już pod ścianę pod Rysami, gdzie stamtąd czeka nas 1000 metrów podejścia bez żadnego w zasadzie takiego miejsca do odpoczynku, ponieważ stok będzie nieustannie nachylony bardzo stromo, więc lepiej tam za dużo nie przystawać, tylko napierać, żeby skrócić ten czas przebywania tam. W okolicy widać, że zeszły jakieś mniejsze lawiny. Pytanie, jak dawno temu mogło to być, kilka dni temu nawet, bo przez ostatnie 3 dni opad był bardzo mały, więc to mogą być dosyć stare lawiny. Co nie zmienia faktu, że widok jest przecudowny. W tym miejscu, zaledwie kilometr od schroniska, góry zaczynają odsłaniać swoje prawdziwe oblicze. Wcześniej oglądaliśmy je głównie z daleka i choć wówczas również potrafią wywrzeć spore wrażenie, to jednak dopiero tutaj, gdzie pionowe ściany są na wyciągnięcie ręki, możesz poczuć prawdziwy respekt i zadumać się chwilę nad istotą swojego istnienia. To prawdziwie wyzwalające doznanie. Zastanawiam się, jak będzie wyglądać ta droga. Jest chyba jeden z najbardziej takich wysokogórskich celów dostępnych turystycznie w naszych polskich Tatrach. I powiem szczerze, że taka skala to będzie pierwszy raz w moim życiu.
Rysy mają w sobie coś. Poza tym, że są to znaczy najwyższe, to mają jakąś taką energię, która po prostu przyciąga. Bo odkąd tylko zainteresowałem się Tatrami, to zawsze gdzieś te rysy były w głowie. Zawsze gdzieś była chęć, żeby tam wejść. Sporo historii, dosyć niebezpiecznej. Jeśli dobrze pamiętam, to liczba zgonów w drodze na Rysy to już jest ponad 70 osób. A mimo to i tak nas przyciąga. Trudno to jednoznacznie wytłumaczyć, ale w sumie nawet nie wiem, o co chodzi. To po prostu się kocha albo nie. Stąd na górę 1000 metrów podejścia. Pierwszy kawałek podejdę jeszcze o kijach. I gdy przejdę skalne wrota, gdzie szlak skręca w lewo, tam zrobię ostatnią taką realną przerwę i zmienię kije na czekan. I potem już będzie napieranie, napieranie i jeszcze raz napieranie, żeby jak najkrócej być w tej strefie, która jest najbardziej narażona na lawiny. Bo tak jak wspominałem, panuje dwójka lawinowa z tendencją malejącą, także ten poziom ryzyka jest całkiem wysoki. Ale generalnie z lawinami, moim zdaniem, to jednak zawsze jest forma gry w rosyjską ruletkę. Bo nawet gdy jest pierwszy stopień zagrożenia lawinowego, to oznacza, że to zagrożenie istnieje. To nie jest tak, że ono nagle cudownie znika. Nasze doświadczenie i nasze umiejętności, zdolność oceny warunków to tylko kwestia tego, ile nabojów jest w rewolwerze, ale zawsze co najmniej jeden jest. Bo nawet w najlepszy dzień z najlepszymi warunkami i najbardziej doświadczone osoby bywają porywane przez lawiny. Zdarzało się przecież w polskich Tatrach, że ludzie, którzy mieli na koncie ośmiotysięczniki, ulegali wypadkom właśnie poprzez nieszczęśliwy zbieg okoliczności.
Chyba nie będzie zdjęć z rysów. Jest mnóstwo kopnego śniegu, słabo związanego. Zrobiłem sobie tutaj taką malutką, prowizoryczną próbę lawinową i nie wygląda to zbyt dobrze, więc chyba trzeba będzie się wycofać. Podejdę może jeszcze kawałek, zobaczę, jak to wygląda i ewentualnie zawrócę. Nie ma co ryzykować. Jestem na wysokości około 2100 metrów. Tak naprawdę niewiele zostało, ale jest ryzykownie. O, ja się kręcę. Ostatni raz mieliśmy okazję rozmawiać, gdy mówiłem, że teren jest dosyć słaby, ale postanowiłem spróbować przejść następne 15 metrów i okazało się, że to był tylko taki fragment, więc postanowiłem iść dalej. A oto nagroda. Przełączka pod rysami. Przepiękne widoki.
Zaczynają pojawiać się chmury, także trzeba się też trochę pośpieszyć, bo jeśli one tutaj zejdą, no to widoczność nie będzie najlepsza, natomiast zakładałem ślad, ponieważ wczoraj najwyraźniej nikt tutaj nie wchodził, a dzisiaj okazało się, że przegoniłem moich kolegów, więc ślad jest wyraźny, no po prostu świeżutki, ponieważ nie ma wiatru, nie ma opadu, więc nawet jeśli zejdą chmury, to nie powinno być źle. Natomiast powiem wam, że charakter śniegu na wysokości na przestrzeni tych 1000 metrów jest cholernie zróżnicowany. Tam, gdzie właśnie narzekałem strasznie, no tamten śnieg zrobił się miękki, kopny, a zaraz pod nim, pod powiedzmy około 15 centymetrami była warstwa poślizgowa. Kolejne 5 centymetrów i znowu warstwa poślizgowa. Potem był bardzo fajny śnieg, twardy, dobrze się w nim szło. A tutaj końcóweczka, wywiane, tego śniegu bardzo mało, więc czekanu należało używać jak dziaby, wbijać go, ponieważ stylisko po prostu nie chciało się zagłębić wystarczająco głęboko, żeby było bezpiecznie. Także naprawdę charakter mega zróżnicowany. Teraz tylko skupić się, pokonać ostatnie metry tutaj na grani i będą rysy.
Ten krótki trawers kopuły szczytowej był chyba najtrudniejszym miejscem pod względem mentalnym. Z uwagi na ekspozycję, jakikolwiek błąd w tamtym miejscu mógł nieść ze sobą śmiertelne ryzyko. Końcówka drogi wiedzie przez zupełnie inny rodzaj terenu, gdzie warunki dyktuje wystająca spod śniegu skała, wymuszająca kompletnie inną technikę poruszania się. Ponieważ wiatr wywiewa stąd większość śniegu, trzeba bardziej szukać miejsca, gdzie można zaklinować ostrze czekanu, niżeli je wbijać. I choć technicznie jest trudniej niżeli na trawersie, to jednak zmniejszona ekspozycja pozwala na chwilę oddechu. No takiego widoku w Tatrach jeszcze nie widziałem. Na temat Krywania jest bardzo fajna słowacka legenda mówiąca o tym, że gdy Bóg tworzył ziemię, to rozesłał swoje anioły z takimi workami piękna, żeby właśnie rozniosły to piękno po świecie. No i jeden z aniołów zanadto obniżył lot i właśnie rozdarł się o szczyty Krywania i tamte całe piękno się rozsypało i tak miało właśnie powstać ta góra oraz Tatry. I powiem szczerze, trudno się z tym nie zgodzić. Jest tu pięknie. Przepięknie.
Pozachwycałem się tymi widokami. Porobiłem parę zdjęć. Natomiast trzeba powolutku się stąd zbierać, bo za chwilę tu przyjdzie sporo więcej ludzi i zacznie się problem z wymijaniem się na tych wszystkich wąskich przejściach. Dlatego cieszę się, że kolejny raz byliście ze mną, tym razem na najwyższym szczycie w Polsce. I mam nadzieję, że ten materiał się Wam podobał. A teraz zobaczcie, jakie zdjęcie udało mi się zrobić. I do zobaczenia następnym razem.